Słyszałem, że brat Piłsudskiego miał żonę w Chinach. Podobno gdzieś tu dzisiaj jest.
Wiecie choć, gdzie Chiny leżą?
No daleko, Kajsi gdzieś daleko. A panowie to nijak nie wiedzą, że chłop chłopskim rozumem trafi, choćby i daleko było. A i my tu gazety cytomy i syćko wiemy.
Nie Syćko, nie Syćko, ona nie z Chin jest, a Hokkaido, taka japońska wyspa.
Jeden czort. I podobno dzieci mają, żółte, skośnookie.
Nie wiem, nie widziałem. U nas we Francji mówią, że to nie był wypadek, jego utonięcie. Mówią, że on sam się w nurt Sekwany rzucił.
Szkoda chłopa, taki zdolny podobno, poliglota.
Słyszałam, że Piłsudski pije, odkąd mieszka w dworku. Pije, awanturuje się.
A pani to skądże takie głupstwa plecie?
Pani, sama słyszałam, dworek upada, córki brudne, zupełnie w głowie się powiało.